Tu jest mapa do symulacji stacji kosmicznej. I ta symulacja bardzo fajnie chodzi stacjonarnie, to znaczy kiedy ludzie są wszyscy w jednym miejscu. A co byłoby, gdyby ktoś zażyczył sobie tego typu symulację w wersji online? To jest symulacja stacji kosmicznej. Można posłuchać głosów ludzi z różnych części świata.
Yes, that is okay.
Działamy na wspólnej tablicy.
Outside.
Oni rozmawiają przez Zooma, a pracują we wspólnej tablicy na Miro.
So I will try to get the grid suit. I'm going on 34.
I na początku był szok, nie wiedzieli, jak używać tej symulacji, a teraz jesteśmy w połowie całego warsztatu 4-godzinnego i jest znacznie lepiej.
But not I'm sorry. I'm not sure to be careful the suit. So I should go on 34, for instance? Yes. Okay, I'm gonna do that.
Po co przetwarzać tak fajną, plastyczną symulację, którą można zrobić w sali, w wersji online, kiedy ludzie muszą patrzeć w ekrany? Pół roku temu dostałem wyzwanie, jak tę symulację przełożyć do świata wirtualnego dla osób z wszystkich kontynentów, zrobić jakąkolwiek integrację dla nich, bo nie mają możliwości podróżowania, bo po prostu pracują zdalnie. I teraz jest bardzo ciekawy moment, ponieważ uczestnicy dyskutują na temat swoich nauczek, doświadczeń. Ale za chwilę zbiorę ich wszystkich razem, 18 osób będzie w jednej sali, będziemy dyskutować na temat perspektywy szerokiej, czyli tego, co możemy zebrać, można powiedzieć, na poziomie całej firmy.